Jest rok 1982. U wybrzeży Rio de Janeiro, w wodach Zatoki Guanabara, amerykański łowca skarbów Robert Marx dokonuje odkrycia, które wstrząsa światem archeologii. Jak każde takie odkrycie, jest wpierw rozchwytywane przez media i nagle gaśnie pod wpływem zamilczenia świata nauki. Co takiego znalazł Robert Marx? Czym zdenerwował mainstream? Na dnie, wśród koralowców i mułu, zobaczył dziesiątki starożytnych amfor. Jako wytrawny łowca skarbów wiedział, że nie były to zwykłe amfory. Były to specjalne naczynia, jakie używano w II wieku przed naszą erą do transportu wina, oliwy czy wody podczas długich morskich wypraw. Ale chwila, Rzymianie w Brazylii? Przecież oficjalnie to Pedro Álvares Cabral, portugalski żeglarz, był pierwszym Europejczykiem, który dotarł do Brazylii w 1500 roku. Czy to możliwe, że Rzymianie ponad 1700 lat wcześniej przepłynęli Atlantyk i dotarli do Nowego Świata? Robert Marx, człowiek o reputacji zarówno geniusza, jak i awanturnika, był przekonany, że amfory to pozostałości rzymskiego statku, który zszedł z kursu, być może podczas sztormu, i rozbił się w zatoce Guanabara. Odkrycie było sensacyjne i rozpalało unikatowością. Jeśli to prawda, oznaczałoby, że Rzymianie wyprzedzili Kolumba o całe wieki. Marx twierdził, że znalazł fragmenty ponad 200 amfor, a nawet ślady wraku. Ale nie wszyscy podzielali jego entuzjazm. Wkrótce po odkryciu pojawiły się wątpliwości. Sceptycy wskazywali, że Rzymianie nie mieli ani technologii, ani motywacji, by przepływać Atlantyk. Ich handel koncentrował się na Morzu Śródziemnym i Bliskim Wschodzie. Po co mieliby płynąć na drugi koniec świata? Pewien bogaty biznesmen, Americo Santarelli, twierdził, że amfory należą do niego. Przyznał, że w 1961 roku, zafascynowany starożytnymi sycylijskimi amforami, zamówił w Portugalii ich repliki. By nadać im autentyczny wygląd, zatopił 16 z nich w zatoce Guanabara, by pokryły się koralowcami i muszlami. Kiedy chciał je odzyskać, znalazł tylko 4. Reszta zniknęła. A może właśnie to one zostały znalezione przez Marksa? Powód brzmi kuriozalnie, ale jest równie dziwny, jak natrafienie u wybrzeży Brazylii na szczątki rzymskich amfor. Ta historia brzmi jak spisek rodem z filmu, ale to nie koniec.
Eksperci, tacy jak profesor Elizabeth Will z Uniwersytetu Massachusetts, przebadali fragmenty amfor i stwierdzili, że mogą pochodzić z III wieku naszej ery, z rzymskiej kolonii w Maroku. Czy to możliwe, że Santarelli kłamał? A może ktoś inny zatopił prawdziwe rzymskie amfory? Być może Santarelli miał swój powód, by opowiedzieć tak szokującą historię. I tu robi się jeszcze dziwniej. Niektórzy twierdzą, że brazylijska marynarka wojenna celowo zasypała miejsce odkrycia tonami mułu, by ukryć wrak. Czy chciano zatuszować niewygodną prawdę o przeszłości? Do dziś tajemnica amfor w zatoce Guanabara pozostaje nierozwiązana. Czy to dowód na rzymską wyprawę do Ameryki? Czy może sprytny żart, który oszukał świat? A może prawda leży gdzieś pośrodku, w zapomnianych szlakach handlowych lub zaginionym statku z epoki kolonialnej? Jedno jest pewne. Dno zatoki Guanabara skrywa sekrety, które wciąż czekają na odkrycie. Co o tym sądzicie? Czy Rzymianie naprawdę dotarli do Brazylii, a może to wszystko mistyfikacja? Dajcie znać w komentarzach i zasubskrybujcie, jeśli chcecie więcej takich tajemnic.